Państwa sołtysów, którzy dołączają, bardzo proszę o wpisywanie się na czacie. Mamy już pełną gotowość, zatem możemy rozpoczynać. Dzień dobry Państwu. Otwieram nadzwyczajną 35. sesję Rady Miejskiej w Sobótce dnia 20 września 2021 roku. Bardzo serdecznie witam pana burmistrza, panią burmistrz, panią skarbnik, wszystkich kierowników i pracowników urzędów oraz dyrektorów, a w szczególności, a przede wszystkim radnych, którzy uczestniczą w dzisiejszej nadzwyczajnej sesji. Witam również sołtysów, którzy są z nami na łączach internetowych. Abyśmy mogli przejść do pracy, bardzo proszę o oddanie głosu i uruchomienie głosowania, aby stwierdzić prawomocność i obecność radnych. Jeśli tylko się pojawią pola do głosowania, to bardzo proszę o wybranie właściwego przycisku po to, aby potwierdzić swoją obecność. Tu informacja dla informatyka. U mnie na ekranie się nie pokazuje pole głosowania, ale też jeszcze u mnie na tablecie się nie uruchamia system do głosowania. Tak, ja też nic nie mam, także czekamy cały czas w gotowości. Jeśli ktoś już z radnych będzie miał, o już jest możliwość głosowania, które potwierdza obecność. I bardzo proszę o udostępnienie mi planszy z głosowania na Skype'ie, jeżeli to jest możliwe, bo nie mam podglądu do wyników.
Dalej oczekuję na pole wyników głosowania, aby móc potwierdzić. Jeszcze czekamy na oddanie głosu przez pana Marka Juraszka i Rafała Kotwicę. Pan Marek Juraszek na pewno jest, więc już jest. I jeszcze chwileczkę poczekamy na pana Rafała. Ma być w sposób zdalny. Momencik, sprawdzę może. Panie Rafale, jeżeli jest pan z nami na łączach, to bardzo proszę o wpis na czacie albo włączenie mikrofonu, abym wiedziała, że mamy z panem kontakt i mamy czekać na potwierdzenie obecności. Do mnie nie dochodzi żaden sygnał, zatem to głosowanie kończymy. Jest oddanych 14 głosów. Proszę zakończyć głosowanie. 14 osób jest potwierdzonych, jest obecnych, zatem będziemy na razie realizowali posiedzenie sesji, w której stwierdzam prawomocność obrad w składzie 14 osób. Jeżeli pan Rafał mnie słyszy, to bardzo proszę, aby wpisał na czacie swoją obecność i przed najbliższym głosowaniem będzie pan dodany do osób biorących udział. Pozwólcie Państwo, że przedstawię porządek obrad dzisiejszej sesji. Punkt pierwszy, otwarcie sesji. Punkt drugi, uchwała w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Sobótka na lata 2021-2035. Punkt trzeci, uchwała w sprawie zmiany budżetu gminy Sobótka na 2021 rok. Punkt czwarty, wolne wnioski i informacje. Czy w związku z przedstawionym porządkiem obrad mają Państwo jakieś wnioski formalne? Jeśli tak, to proszę o włączenie kamery i wpis na czacie. Nie mam żadnych sygnałów, zatem będziemy realizowali dzisiejsze posiedzenie w oparciu o przedstawiony porządek obrad. Zatem przechodzimy do punktu drugiego porządku obrad. Uchwała w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Sobótka na lata 2021-2035. Bardzo proszę panią skarbnik Magdalenę Sączawę o przedstawienie projektu uchwały. Proszę o włączenie mikrofonu i kamery.
Uchwała Rady Miejskiej w Sobótce z dnia 20 września 2021 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Sobótka na lata 2021-2035. Rada Miejska w Sobótce uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wprowadza się zmiany w wieloletniej prognozie finansowej gminy Sobótka na lata 2021-2035 zgodnie z załącznikami do uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Sobótka. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie. Proponowana zmiana wieloletniej prognozy finansowej na lata 2021-2035 związana jest ze zmianą dochodów i wydatków. W roku 2021 dostosowuje się wieloletnią prognozę finansową do zmian budżetu podjętych do dnia 20 września 2021 roku. W wykazie przedsięwzięć dokonano następujących zmian. Zadanie 1315. Dowóz uczniów do szkół i przedszkoli w gminie Sobótka. Organizacja dowozów. Łączne nakłady finansowe i limit zobowiązań zwiększone zostały o 150 088 zł i 96 groszy. Limit w 2022 roku zwiększony został o 150 088 zł i 96 groszy.
Bardzo dziękuję za przedstawienie projektu uchwały. Projekt tej uchwały był przedstawiany dzisiaj na posiedzeniu Komisji Budżetowo-Gospodarczej i Rolnictwa, zatem proszę Panią Przewodniczącą o przedstawienie opinii.
Komisja Budżetowo-Gospodarcza i Rolnictwa pozytywnie zaopiniowała przedstawiony projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję nad przedstawionym projektem uchwały. Jeśli ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w dyskusji, to bardzo proszę wpisać to na czacie albo włączyć kamerę, jeżeli to są osoby znajdujące się na sali, lub zgłosić dyskusję na tabletach. Nie mam żadnego sygnału, zatem zamykam dyskusję i przystępujemy do głosowania nad uchwałą w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Sobótka na lata 2021-2035. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę o właściwe zagłosowanie na tabletach.
Dziękuję bardzo. Kończymy głosowanie. 14 głosów za, 0 wstrzymujących, 0 sprzeciw. Zatem stwierdzam, że uchwała w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Sobótka na lata 2021-2035 została przyjęta. Punkt trzeci porządku obrad. Uchwała w sprawie zmiany budżetu gminy Sobótka na 2021 rok. Również proszę panią skarbnik Magdalenę Sączawę o przedstawienie projektu uchwały.
Uchwała Rady Miejskiej w Sobótce z dnia 20 września 2021 roku w sprawie zmiany budżetu gminy Sobótka na 2021 rok. Rada Miejska w Sobótce uchwala co następuje. Paragraf 1 punkt 1. Zwiększa się dochody budżetu gminy Sobótka na 2021 rok o 1500 zł zgodnie z załącznikiem nr 1 do uchwały. Punkt drugi. Zwiększa się wydatki budżetu gminy Sobótka na 2021 rok o 1500 zł zgodnie z załącznikiem nr 2 do uchwały. Punkt trzeci. Plan nakładów na wydatki inwestycyjne realizowany w 2021 roku wykazany został w załączniku nr 3 do niniejszej uchwały. Punkt czwarty. W wyniku wprowadzonych zmian budżet gminy Sobótka na 2021 rok wynosi po stronie dochody 84 601 657 zł i 77 groszy, w tym dochody bieżące 68 317 936 zł i 71 groszy, dochody majątkowe 16 283 721 zł i 6 groszy. Po stronie wydatki 81 004 845 zł i 47 groszy, w tym wydatki bieżące 65 059 754 zł i 64 grosze, wydatki majątkowe 15 945 090 zł i 83 grosze. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Sobótka. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w sposób zwyczajowo przyjęty. Uzasadnienie. Dochody zwiększa się o 1500 zł, w tym dział 801, rozdział 801.01, paragraf 626.0 zwiększa się o 33 000 zł, a paragraf 635.0 zmniejsza się o 33 000 zł w związku z błędną klasyfikacją dotacji na zadanie inwestycyjne pod nazwą Rozbudowa Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Rogowie Sobóckim. Z Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu Program Sportowa Polska, Program Rozwoju Infrastruktury Sportowej. Proponowane dofinansowanie w ramach wniosku 1 390 000 zł, w tym w 2021 roku 33 000 zł, w 2022 roku 697 tysięcy złotych, w 2023 roku 660 tysięcy złotych. Dział 855, rozdział 855.02, paragraf 0940 zwiększa się o 1500 zł w związku z nienależnie pobranymi świadczeniami w latach ubiegłych. Wydatki zwiększa się o 1500 zł, w tym dział 855, rozdział 855.02, paragraf 291.0 zwiększa się o 1500 zł i przeznacza na zwrot nienależnie pobranych świadczeń oraz obowiązkiem ich zwrotu do budżetu państwa.
Bardzo dziękuję za przedstawienie projektu uchwały. Ten projekt uchwały również był zaprezentowany na dzisiejszym posiedzeniu Komisji Budżetowo-Gospodarczej i Rolnictwa. Bardzo proszę Panią Przewodniczącą o przedstawienie opinii.
Komisja Budżetowo-Gospodarcza i Rolnictwa pozytywnie zaopiniowała przedstawiony projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję nad przedstawionym projektem uchwały. Jeśli ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w dyskusji, proszę o wpis na czacie, wpis na tabletach lub włączenie kamery. Poczekamy, bo jedna z radnych pisze. Jeżeli pani radna Marzena pisze, że chce zabrać głos w dyskusji, to proszę włączyć mikrofon. Nie, już nie ma, już nie pisze. Nie ma żadnego sygnału, zatem zamykam dyskusję i przystępujemy do głosowania nad uchwałą w sprawie zmiany budżetu gminy Sobótka na 2021 rok. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały, kto jest przeciw lub kto się wstrzymał, proszę we właściwy sposób zagłosować na tabletach. Jeszcze czekamy na jeden głos osoby, która na pewno jest obecna. Dziękuję. Kończymy głosowanie. 14 głosów za, 0 wstrzymujących, 0 przeciw. Zatem stwierdzam, że uchwała w sprawie zmiany budżetu gminy Sobótka na 2021 rok została przyjęta. I punkt czwarty porządku obrad, wolne wnioski i informacje. Z mojej strony komunikat, że tak jak było zapowiedziane, dzisiejsza sesja jest nadzwyczajna. Planowana jest sesja jeszcze w miesiącu wrześniu na dzień 29. Zawiadomienie przyjdzie. To są na razie plany i wtedy będzie już pełny porządek obrad i wszystkie sprawy bieżące, które nie wymagały tak pilnego potraktowania jak te dwie uchwały. Czy jeszcze ktoś z Państwa ma jakieś komunikaty, które nie mogłyby poczekać do sesji zwyczajnej na dzień 29 września? To proszę o sygnał.
Nie widzę żadnych więcej informacji i komunikatów, które potrzebowalibyśmy podać. Zatem wobec wyczerpania porządku obrad zamykam nadzwyczajną 35. sesję Rady Miejskiej w Sobótce dnia 20 września 2021 roku. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za uczestniczenie i za podjęcie tych niezwykle pilnych uchwał. Dziękuję i do widzenia.